O, dostała, ale za zero. Oj, ale chyba się wkurzyła na mnie. Może muszę jej w mordę ładować, że tak powiem. Tak!
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Była planeta. Wielka, piękna, niebieska planeta. Aż błysk nastąpi... A nie, dobra, nie ma żadnej historii. A nie, dobra, jest jeleń, oto jeleń. A, nie ma żadnej historii jednak, dobra. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Mateusz. I shut the fuck up, wyłączaj to, wyłączaj, mutujesz się, mutujesz się, w tym momencie mutujesz się, mutujesz się, mutujesz się.
Ja nie wiem jak.
Mutujesz się.
Czekaj.
Nie będzie żadnych podśmiechujków tutaj, uśmieszków.
Przecież...
Niekomfortowo mi się pracuje w ten sposób. Deer Simulator i moi drodzy, zobaczcie. Jesteśmy jeleniem w tej grze. Jesteśmy super, hiper jeleniem i to jest troszkę taka zrzynka, powiedzmy, z znanej na cały świat gry Goat Simulator, która była wspaniała. Zobaczcie, można skakać po mieście jak Spider-Man za pomocą naszej szyi. Tak jest, nie pomyliliście się. I tutaj mamy pistoleto! Pistoleto! Bang, bang, bung, bung, bing, bong, bong. I teraz już nie mam poroży, mam pistoleto. Zobaczcie, jaki ze mnie pistoletowy zawodnik. Okej, say hi. Hi. Okej, Deerify, co to znaczy? Ha, dałem mu normalnie tutaj poroża. Można tańczyć? O, capoeira, capoeira, dobra, dobra, koniec capoeiry, teraz czas na... Już? Nie? Dobra. Ty, ale on będzie tańczył już do końca życia, jednak nie. Ty! To jest mój ziomuś teraz? Jak Naruto biega. O co mu chodzi? Ty, to on jest moim psem teraz, ale koks, dobra. Żegnaj, nie chcę, żebyś był moim psem. Uciekaj tam na swoje stanowisko w samolocie. Nara. Zobaczcie, biegamy jak totalny Mariusz Pudzianowski. To jest to, co chciałem dzisiaj zobaczyć. Możemy? Czy możemy? Możemy. No i powiedzcie mi, czy to nie jest najlepsza gra, jaką dzisiaj widzieliście? Zwróćcie uwagę, że powiedziałem dzisiaj, bo postaram się to wrzucić o północ 001 i wtedy nikt nie może powiedzieć, że nie ma, ty widziałem dzisiaj coś lepszego, bo to jest jedyna gra, którą dzisiaj widzieliście i mam nadzieję, że pierwsza, dzięki czemu nie okłamię was. Tak. Dobra, co możemy robić na tym? W ogóle ja jestem wolniejszy na tym koniu niż normalnie. A co to jest za misja tutaj? Policyjna? O co tu chodzi? Kliknę. Oj, nie mogę tutaj podejść. Zablokowane, zablokowane, dobra. Pytanie, co możemy tutaj... Deer Disaster. Deersaster, czyli... Co jest?
Deersaster to jest takie śmieszne nawiązanie do słowa disaster, które pokazuje, a raczej oznacza katastrofę. Czemu tutaj jeździ se skuter tako? Nie wiem, nie odpowiem wam, ale tutaj mamy <laughs> koale. O Jezus Maria, Giant Koala, walka z bossem. No i dobra, chodź tutaj. Muszę uważać, uważaj. Dobra, odskoczone, odskoczone. Weź gościu, uciekaj. Złapałem go, jak ja go złapałem? Nie wiem. Strzelamy w koale. Oj, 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 oj. Umarłem. Co od początku, od samego początku to nie ma żadnego save'a? Dobra, to pójdę tutaj z powrotem. Siema. Oj, myślałem, że w tekstury się wbiłem. O Jezu, przepraszam, co ja mu zrobiłem? Aż slow motion się załączyło, takie konkretne. O nie, nie będziesz uciekał. Gdzie jesteś? Oj, mi level Deersastera wskoczył. Mam nadzieję, że mam nieskończoną amunicję. Co się stanie, jak strzelę w krowę? Chyba nic. W koale to zadziałało, ale w krowę nie. Może muszę być bliżej. Podejdę bliżej do krowy. Siema, ona w ogóle patrzy na mnie, czy nie? Oj! Dostała mocarnego hita. Coś się zamienia. Co się stało? Oho. Oho. Chcecie powiedzieć, że goni mnie policja? <laughs> Goni mnie policja, ale to nie jest zwykła policja. To są owcolicjanci. A co z tą krową teraz? Ty, ona się wali powoli. Że tak powiem. Ona chyba zaraz dupnie. Czekajcie, musimy być świadkami tego wielkiego upadku Cesarstwa Krówskiego. Co tu się dzieje? Nie. A może? Czy moje oczy tutaj mówią prawdę? Tak, ona się przechyla. Z każdą sekundą coraz to niżej. Play caution, disaster levels, equipment, etc. will be reset. Oj nie, no to na razie to zostawmy, bo nie wiem, co to znaczy. Zwiększmy nasz disaster level. Tutaj te owieczki leżą. Jak ja ją złapałem? A, z shiftem, jak się podejdzie i shift, to się łapie. A jak się rzuca teraz tym? Nie, to się trzyma po prostu. Okej. Dobra. Spider jeleń, spider jeleń. Chciałem, wiecie, było nie w Flintstonach, tylko w Simpsonach było Spider Chrum. I chciałem zrobić coś podobnego do jelenia, aczkolwiek nie mam pojęcia, jakie dźwięki się wydaje jeleń, więc nie może być, bo chrum to wiadomo, świnka robi chrum, a jeleń robi...
No pewnie coś takiego, ale no nie mogę zaśpiewać Spider, bo to by nie miało żadnego sensu. Katana! Haja! O Boże, dobra, dawaj. Za 40 dostał. Za 40. Jezu, sterowanie w tej grze jest katastrofalne. Ty, on jest jakiś nieśmiertelny praktycznie, dobra. Jezus Maria. Realistyczne tutaj fizyczne rzeczy się dzieją, jak w Cyberpunku. To mnie się podoba. Deersaster. Zwiększamy Deersaster. Ale to niewygodnie mi się, jeżeli mam być szczery z wami, to niewygodnie mi się strzela z... a raczej uderza z katany, więc sobie pozwolę strzelać po prostu pistoletowym. Tam coś w ogóle leży, co to jest? A to katana. Chyba nadszedł czas. Nadszedł czas, żeby się zająć koalą. Dobra, nie mogę tym razem umrzeć. Nie mogę umrzeć. Czy to jestem bezpieczny? Tak. Ha! Zrobiłem cię w bambosza. I teraz siup. Siup. Siup, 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 siup w locie. Matrix, Matrix, reaktywacja! Wstawaj, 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 jeleniu. Dobrze, wstaliśmy. No, ja pieprzę. Zostałem zirytowany. Czemu tam jakiś koń poleciał, nie wiem, ale my, w związku z tym, że to nie wyszło do końca, to zrobimy inną rzecz. Zrobimy rzecz, mianowicie, zobaczymy, co to jest. The basic rules are the same as for reversi. Dobra, nie interesuje mnie. Cow AI Battle. Cow wins. Nie wiem, dobra, to było najgorsze, co w życiu widziałem. Za każdym razem gra się resetuje i wracamy do stanu sprzed kliknięcia danej rzeczy. No to mnie się nie podoba. Z koalą na razie walczył nie będę, bo ona jest jakaś zbugowana. Chyba że znajdziemy jakiś lepszy, może strzelbę jakąś. Co ja gadam? Ja nie umiem nawet się wysłowić. Dobra, nie pokazuj mi tej animacji, kupiej. Zobaczmy, co to jest za flądra pływająca, latająca. Siema, flądro. O, dostała, ale za zero. Oj, ale chyba się wkurzyła na mnie. Może muszę jej w mordę ładować, że tak powiem. Tak! Giń, flądro! Wygrałem. Ale zapytacie, co wygrałem? A ja wam powiem, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem. A, ja jestem normalnie like a Jesus. Okej, biegam po wodzie, no to jest to warte zanotowania. To jakiś pas startowy, jakbyśmy chcieli chyba polecieć w kosmos. Niezłe, niezłe. Co tutaj mamy? Nosorożec. Mogę na nim jeździć? To chyba jakiś oszukany nosorożec. Ta. Ty, w co ja trafiłem niby? Czekajcie, to są guziki, naciśnijmy.
Chwila, chwila, są dwa guziki i pewnie jeden przestanie. Dokładnie. Potrzebujecie jednorożcu. Stoi, stoi! To nie działa. Nie, tutaj jedno jest naciśnięte. A może on na tym pośrodku ma stanąć? Wracaj tutaj do mnie. Jezus Maria, no po co to takie jest głośne i w ogóle? Stoisz tutaj? Słyszysz? Słyszysz? Dobra, i teraz ja naciskam tu. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, co robię, ale zastrzelę sobie tego słonia. Spadnij tu, słoniu! W ogóle zauważcie... A, nosorożec, krowa, jeleń! Boże, muszę znaleźć krowę! Skąd ja mam wziąć krowę? O nie, ja rozwikłam tę zagadkę. Tam jest wielka krowa, ale ja nie wiem, czy to jest krowa, która ze mną tutaj chętnie przyjdzie. Co to jest za ryba? Dzień dobry. Dobra. To jest latająca ryba jakaś. O, ona zadaje obrażenia i to srogie, więc może nam Deerzaster tutaj wzrośnie. To jest to, to jest to. Dawaj, rybo. Gnaj, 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 gnaj. Szybko w stronę krowy. Nie, nie mogę z tą krową, znaczy z tą rybą. Schodzę. O, jest krowa! Siema. Siema, krowo, jesteś ogromna, kradnę cię. Dobra, nie wiem jeszcze, nie umiem, nie rozpracowałem, jak się lata na krowie. Ale zaraz to rozpracuję, jestem coraz lepszy w tym. Zobaczcie, zobaczcie, no zaraz tam dolecimy. Już tak blisko. Nie poddawaj się, Mati. Dasz radę. Wylądujesz tam. Prosto na krowim miejscu. Prosto na krowim miejscu. O, tak. Teraz naciskaj to, jeleniu, naciskaj to, co się wydarzy? O. To jakiś armor. Metal Deer. Metal Deer. Dobra, czyli to jest moje ubranko, to jest moja magiczna moc. Wchodzę w to. Okej. I Deerzaster level nam wzrasta jak szalony. Powiem tak, widzowie. W następnym odcinku będziemy testować sobie Metal Deera, bo w tym momencie zrobiliśmy już całkiem sporo. Nie chcę przedobrzyć. Wiem, że gra jest dobra, ale też nie szalejmy. Lecą po mnie owce. Biedne owce nie mają pojęcia, z kim mają do czynienia. That's sad.
Ale też w sumie nie mam pojęcia, z kim mam do czynienia, bo w ogóle w nie nie trafiam. Dobra, owieczki. Jeszcze tutaj się z wami rozprawię. Ty, one mnie tutaj biją chyba na dole, dziady małe. Tak więc ja zmykam. Widzimy się już jutro. I tak, w ogóle pamiętajcie, że streamy będą na Twitchu i że link jest w opisie, bo to warto o tym wspomnieć. Będą niedługo fajne streamy, już mam pierwszy pomysł. Będzie fajny. Wbijajcie, zostawcie followka i na karcie społeczności albo w jakimś następnym filmie dam znać, kiedy dokładnie jest streamek, więc to tyle. Pa!